To nasze kadry ze SPA z językiem ruchu. Tych możliwych chwil połączenia ciała, emocji, myśli, relacji, tańca w kręgu, spotkania się w grupie, ale i indywidualnych ścieżek. Tak jak napisała Danuta, ciało to jest naprawdę zaskakujący rozmówca. Zbliżaj się, zamieszkuj, odwiedzaj tyle, ile możesz. Czasami to będzie stacjonarnie w lesie, czasami to będzie w Twoim zaciszu domowym. Najważniejsze, że u siebie. Najważniejsze, jak krok po kroku to ucieleśnianie, zabawa też, przyjemność może budować bezpieczeństwo i zaufanie do siebie w spotkaniu, w żywym spotkaniu.